Pani doktor, pruchnica u dzieci. Jak sobie radzić i skąd tak naprawdę w młodym, bardzo młodym wieku bierze się ta dolegliwość?
No właśnie, pruchnica u dzieci bardzo ważny, obszerny temat. Często rodzice myślą, a mleczne ząbki wypadną. Nieprawda. Pruchnica zębów mlecznych ma bardzo duże skutki potem, jeżeli chodzi o próchnicę zębów stałych. Przede wszystkim myjemy dziecku zęby od początku, nawet myjemy dziąsła. Najpierw dziąsełka myjemy, potem myjemy zęby odpowiednimi pastami oczywiście. Teraz tak, ważne bardzo jest karmienie dzieci umiejętne, to znaczy najpierw karmimy dziecko piersią, potem butelką i co jest ważne, nie przedłużajmy karmienia tego butelką, dlatego że jest takie zjawisko jak pruchnica butelkowa. To znaczy mama daje soczek, dziecko trzyma ten soczek w buzi czy mleczko dosyć długo. Wiadomo, że buteleczką się to robi może dla rodzica wygodniej, dla dziecka jest to taki proces dłuższy troszeczkę. I powoduje to próchnicę tak zwaną okrężną, czyli tam, gdzie te płyny dotykają do zębów, czy soczek, czy mleczko, czy jakieś inne odżywki, robi się pruchnica okrężna, tak zwana pruchnica butelkowa. Jest to pruchnica, która postępuje bardzo szybko. Często jest przez rodziców niezauważana, bo ta pruchnica jest biała na początku. I często jest tak, że jak już przychodzimy do lekarza, to jest za późno. Za późno, ponieważ jest już tak zaawansowany proces, że dochodzi nawet do usuwania zębów mlecznych. Także bardzo ważna jest właśnie higiena zębów mlecznych.
Jak ważne zęby mleczne są? Czy powinniśmy jak najdłużej zadbać, żeby dziecko było w posiadaniu tych zębów jak najdłużej?
Oczywiście, oczywiście, to jest znowuż następny bardzo obszerny temat. Ja tylko tak w skrócie powiem, utrata przedwczesna nawet jednego zęba mlecznego może powodować zaburzenia ortodontyczne, zaburzenia wyrzynania zębów, zaburzenia kolejności, wady zgryzu. Także po usunięciu przedwczesnym zęba mlecznego powinno się robić tak zwane utrzymywacze przestrzeni, czyli jak gdyby takie wręcz protezowanie, żeby nie dochodziło do przesuwania niewłaściwego zębów. Także bardzo ważne jest, żeby te zęby mleczne jak najdłużej były fizjologicznie, żeby nie usuwać ich przedwcześnie.
A jakie czynniki wpływają na to, żebyśmy to uzębienie mleczne mieli jak najdłużej?
No przede wszystkim higiena, odżywianie, ograniczenie ilości cukrów, które dzieci mają naprawdę w dużym nadmiarze, ograniczenie słodkich napojów, no jakoś tak rozsądne podejście do odżywiania dziecka i kontrola nad tym.
Dziękuję bardzo.